E, totalny brak, brak czasu dla siebie.
Chyba bunt przed drugim rokiem życia.
Nie wiem. Chyba że się wysypiam, bo mam grzeczne dzieci.
Co nas zaskoczyło?
Brak snu.
Nie wiem, tak, dokładnie.
Brak snu.
Nie wiem, może miłość, jaką potrafimy darzyć dzieci.
Tak, wszystko się zmieniło.
Tak, człowiek nawet nie wiedział, że potrafi tak kochać.
Ilość czasu? Że mimo opieki nad dzieckiem ten czas jednak jest i, i można wszystko ogarnąć.
Wszystko nas zaskoczyło. Zderzenie z rzeczywistością.
<laughs> Mnie bardziej zaskoczyło to, że jeden jest drugi od pierwszego i zupełnie inaczej wszystko wygląda. To jest zaskoczenie chyba największe u rodzica, że właśnie nigdy się nie można spodziewać, co, co to życie przyniesie, jeżeli masz kolejne dziecko.
<laughs> Co, co najbardziej nieprzespane noce <laughs> i e, organizacja. Organizacja czasu dla samego siebie.
Mnie nic nie zaskoczyło, bo mam ogarniętą żonę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
To, że dzieci uczą cały czas miłości bezwarunkowej.
Że będzie aż tak grzeczny.
O!
Myślałem, że będzie gorzej.
Czyli miłe zaskoczenie.
Tak.